No hej, witam was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, zastanawialiście się kiedyś, co w ogóle oznacza słowo incel? Incel to, to w dużym skrócie incapable celibate, czyli mimowolny celibat, czyli osoba, która nie ma, nie ma żadnych kontaktów intymnych. Po, do, po dokładniejszą definicji, dokład, chcecie dokładniejszej definicji słowa incel? Oto wam się wyświetla, moi drodzy. Moi drodzy, należy też należy znać tą definicję z tego względu, że tak naprawdę, e, tak naprawdę w momencie właśnie, kiedy nagrywam ten film, e, jest dosyć późno i będę starał się mówić rzeczowo, a czy mi to wyjdzie, to już inna sprawa. Moi drodzy, należy sobie zadać pytanie, bo dużo ludzi, w ogóle <laughs> dużo ludzi demonizuje. Znaczy powiem tak, ogólnie rzecz biorąc, incel też, też występuje, moi drodzy, jako subkultura internetowa, ale umówmy się, że są to realni ludzie. To są to, moi drodzy, realni ludzie, którzy z tej lub z innej przyczyny nie są w stanie, moi drodzy, nawiązywać, nawiązywać kontaktów intymnych z płcią przeciwną. Tylko teraz pytanie, moi drodzy, bo to jest najważniejsze pytanie, które jest zawarte w tytule tego filmu. Czy bycie incelem jest czymś złym? Czy fakt, że się jest incelem, jest czymś złym? Otóż, moi drodzy, to zależy od wielu rzeczy. To zależy od tego, jak, trak- jak, tra- jak traktuje się innych ludzi. To zależy od tego, moi drodzy, jakie mamy podejście do innych ludzi. Bo, moi drodzy, oczywiście na Wikipedii przeczytałem tą samą definicję słowa incel, zresztą właśnie z Wikipedii pochodzi ta, defi- ta definicja, którą widzieliście na samym początku. Moi drodzy, należy pamiętać o jednej ważnej rzeczy, mianowicie o tej, że słowo incel oznacza, oz, oznacza konkretnie, e, oznacza konkretnie sytuację, w której człowiek nie ma kontaktów intymnych z płcią przeciwną, tak jak już powiedziałem na początku. I teraz pytanie, czy to jest coś złego? Ponieważ żyjemy w takim społeczeństwie, które, które owszem, które jak ktoś, jak ktoś e, lubi, lubi mieć takie kontakty, to to akceptuje, tak? Ale wydaje się, że przynajmniej w, e, na poziomie internetowym, jeżeli ktoś takich kontaktów nie ma, to jest, e, To jest często jakoś dziwnym trafem wyszydzany. I teraz pytanie, skoro już, skoro już wam poniekąd wytłumaczyłem, czym jest słowo incel, to teraz pytanie, czy jest to coś, jest to coś złego? Jest to coś, czego trzeba się wstydzić? Nie sądzę. Wiecie dlaczego? Dlatego, że w wielu sytuacjach, moi drodzy, jest, yy, moi drodzy, to, moi drodzy, to, że się, to, że się ma takie kontakty, czy jest, czy jest powodem, nie wiem, do chwalenia się? Nie. Czy jest powodem do wstydu? Również nie. Moi drodzy, trzeba podejść do tego normalnie, naturalnie. To jest, moi drodzy, naturalny proces, tak? Jak oddychanie i wydalanie. Moi drodzy, ogólnie rzecz biorąc, nie mogę się nadziwić, jak przynajmniej zapoznałem się z tym tematem, z tym jak, z tym, że in, z tym, że incele dużo wypisują na takiej, na takiej stronie, na takiej stronie, która się nazywa Wykop. Nie mogę się nadziwić jednej rzeczy, że ktoś może uważać, że kiedy takich kontaktów się nie ma, to się jest gorszym. Czy się jest faktycznie gorszym, jak takich kontaktów się nie ma? Absolutnie. Czy jeżeli ma się takie kont- kontakty regularnie, to czy to jest powód do wstydu? Oczywiście, że nie. Czy to jest powód do tego, żeby się bać? Pewnie, że nie. To, moi drodzy, to, moi drodzy, czy to, czy to postrzega się jako dobre, czy złe, zależy też od naszego, naszego sposobu bycia. Ja na przykład, moi drodzy, ja na przykład, moi drodzy, takie, takie kontakty, nazwijmy to bardziej prywatne, intymne, nieważne jak to nazwiemy, to jest rzecz, moi drodzy, zupełnie normalna. Ale są ludzie, moi drodzy, którzy z tej lub z innej przyczyny nie są do, nie są do tego zdolni. I wiecie, moi drodzy, i fakt, że ktoś może nie być do tego zdolnym i dlatego, i dlatego sobie ludzie roszczą prawa do tego, żeby kogoś, kogoś takiego w sposób wulgarny nazywać, nie wiem, nazywać frajerem czy jakkolwiek inaczej, to jest, moi drodzy, takie, takie trochę niedojrzałe, jakby to powiedzieć, takie trochę nie, niedojrzałe, tak jak nazywa się kogoś, że jak ktoś nie ma takich, takich, takich kontaktów regularnych, bo czytałem o takim przypadku, to on właśnie nazwał takiego kogoś frajerem. Py, e, moi drodzy, i to jest, moi drodzy, takie postępowanie takie trochę niedojrzałe, bo dojrzała osoba, dojrzała osoba zrozumie, że z tej lub z innej przyczyny taka osoba nie nawiązuje takich, takich osobistych kontaktów właśnie z płcią przeciwną. Właśnie nie mogę się nadziwić, że ludzie w internecie w ogóle są w stanie są w stanie, są w stanie obrażać innych ludzi tylko dlatego, że nie mają takich kon- kontaktów z kobietami, jeśli mówimy o mężczyźnie. Problem, moi drodzy, problem, moi drodzy, polega na tym, że ludzie, że ludzie zdają się nie rozumieć tego, że nie zawsze jest to możliwe, żeby takie kontakty mieć. I moi drodzy, to, czy, że się nie ma takich kontaktów, czy to zna, czy to jest powód, czy to jest powód do stresu lub, nie wiem, do tego, żeby popadać, żeby popadać w złe samopoczucie? No nie, tak? Nie. Dlatego, że moi drodzy, znam wiele osób, którzy to robią z własnego wyboru. A znam, tak, a znam też również takich ludzi, czyli tak zwanych inceli, którzy, moi drodzy, tak żyją, dlatego, że z tej lub z innej przyczyny nie są w stanie tego zmienić. I tu jest słowo klucz. Incel to jest osoba, która chce nawiązać kontakt, ale, ale nie jest z tej lub z innej przyczyny nie jest w stanie. Nie, nie, mo, nie, nie, moż, nie można nazwać incelem kogoś, kto z własnego wyboru nie chce nawiązywać kontaktu. Moi drodzy, i trzeba to zaznaczyć raz na zawsze. Bycie incelem nie jest niczym złym. Jeżeli nie nawiązujesz takich osobistych kontaktów, przykładowo jak jesteś mężczyzną, jeśli nie nawiązujesz takich osobistych kontaktów z kobietą, to uwierz mi, e, słuchaj, nie masz powodu, żeby, nie wiem, żeby się wstydzić i, nie wiem, oszukiwać swoich kumpli, e, że już, że już masz dziewczynę i tak dalej, że już to robiłeś. Nie, to nie jest powód. Właśnie o to chodzi, że w wielu, w wielu aspektach, w wielu aspektach to, to, że jeszcze się czegoś nie robiło, jest właśnie bardziej, bardziej pożądane. To nie jest, moi drodzy, powód do wstydu. Może przyjdzie twój czas, może nie. Wiecie, moi drodzy, wiecie, moi drodzy, po poznaniu definicji słowa incel, wielokrotnie na przykład kiedyś, e, nie wiem, ale się dowiem, robił film na ten temat i po poznaniu pełnej definicji i wszystkiego na ten temat, <laughs> słuchajcie, mogę śmiało stwierdzić, że też nim jestem. Ale czy to znaczy, że, ale czy to znaczy, że nie lubię kobiet? Nie. To nie znaczy. In, in, incel, incel, incelem nie jest się wtedy, kiedy się nie lubi kobiet. Tylko wtedy, kiedy się lubi kobiety, ale nie można z nim e, głębszego kontaktu złapać. I niestety, moi drodzy, prawda jest taka, że że jeżeli człowiek nie myśli nad definicją, którą czyta, bo ja tak naprawdę przeczytałem definicję właśnie z internetu, bo obawiam się, że w encyklopedii P W N mógłbym nie znaleźć tej, mógłbym nie znaleźć tej definicji.
A może mógłbym? Nie wiem, nie mam pojęcia. Fakt faktem jest taki, moi drodzy, że fakt faktem, moi drodzy, jest taki, że słowo incel nie jest obelgą. Słowo incel nie jest obelgą, jest tylko świadectwem tego, że tak naprawdę, że tak naprawdę z tej, z tej lub z innej przyczyny nie jest, nie jest się w stanie nawiązywać kontaktów z płcią przeciwną. I moi drodzy, odpowiadając na pytanie, na pytanie z tytułu filmu, nie, bycie incelem nie ma, bycie, w byciu incelem nie ma nic złego, pod warunkiem, że się nie dzieje się nikomu krzywda. Bo jest przykład y, takiego człowieka jak Elliot Rodger, który też się definiował jako incel, ale który zrobił bardzo złą rzecz, pozbawił kogoś życia i poszedł za to do więzienia. I to jest, moi drodzy, coś bardzo niefajnego, bo wtedy ludzie identyfikujący go jako incela sprawiają, że tak zwani incele zaczynają być źle kojarzeni. A tak naprawdę, tak naprawdę to jest nic innego jak tylko stan umysłu. To jest nic innego jak tylko stan umysłu. I tak na, i naprawdę, moi drodzy, nie sądź, nie sądźmy, że jeżeli ktoś, e, że jeżeli ktoś przy, przykładowo nie chodzi, nie chodzi, nie chodzi spać z dziewczyną, to naprawdę nie, trak, nie, można, nie można traktować go wtedy, nie wiem, jakoś, jakoś tak, tak naprawdę jako poduszka. Tak, nie można traktować go gorzej. Tylko po, tylko po prostu, tylko po prostu jeżeli, jeżeli jesteś normalnym facetem i nawiązujesz te relacje, to powinieneś być wyrozumiały dla człowieka, który z tej lub z innej przyczyny nie jest w stanie. Bo naprawdę prędzej czy później, wiecie, moi drodzy, karma wraca i prędzej czy później e, takiej os- takie, do takiej osoby to to właśnie wróci. I tak, i tak naprawdę, wiecie, e, używanie, właśnie używanie słowo incel jako obelgi też, też nie jest fajne. Bo naprawdę, bo sam, sam kontakt, sam kontakt właśnie taki, taki fizyczny z kobietą, to, moi drodzy, nie, nie jest, nie jest, nie jest tak naprawdę, nie jest jedynym wyznacznikiem męskości. Wyznacznikiem męskości jest też odpowiedzialność i, i to, i to, moi drodzy, też, czy potrafi zadbać o swoich bliskich. Przynajmniej ja tak uważam. Więc, to, więc ten fizyczny kontakt nie jest jedynym filarem męskości. Są jeszcze inne filary, które, Bez których, bez których ta męskość nie ma racji bytu. Takie jak mówię, zadbanie o swoich bliskich, zadbanie o, sw- o swoich bliskich, tak? I ogólna, ogólnie pojęta odpowiedzialność. Może kiedyś zrobię film na temat odpowiedzialności, ale to jeszcze się zobaczy. Tak czy siak, moi drodzy, bycie, i, bycie jeżeli nikomu nie, nie dzieje się krzywda, to bycie incelem jest dobre. To tyle, moi drodzy, co do powiedzenia. Ja się z wami żegnam. Pa, pa. Żegnam was.